Na prośbę i na rozkaz twój, żeś to dzisiaj panna młoda, jak jaśmin, jak jagoda.
I o cóż się rozchodzi to, że
Jak się żenić, to się żenić! To tak jakby w uniesieniu w równe nogi wskoczyć w studnię!
Nie utoniesz! Nie utoniesz! Topi się, kto bierze żonę.
Niech się stopi, niech się spali, byle ładnie grajcy grali, byle grali na wesele. Jak się tak muzyka miele, jak na żarnach hula dzwończy, niech se huka, stuka, puka, pląsa bije, przybasuje, piska, skrzypiec struną cienką tak podskocznie, tak miteńko. Niech się miele jak młyn wodny, w noc miesięczną, w czas pogodny, szumiejącą niech się snuje, a niech w dźwiękach się nie kończy. Choćby usnąć w tańcowaniu, przy mieleniu, przy hukaniu, w zapomnieniu, w kołysaniu. Światu czar, czar za światem, jestem wtedy wszystkich bratem i wszystko jest moim swatem. W tym weselu, w tej radości Bóg mi gości pozazdrości! Ale tutaj wieś spokojna. Niech na całym świecie wojna, byle polska wieś zaciszy. Byle polska wieś spokojna.
Bo oni się boją we wsi ruchu, bo on nas obszywają w duchu. A jak my, to my się rwiemy ino do jakiej bijacki, takich jak my by był Głowacki. A jak myślę, że panowie duża by już mogli mieć, ino oni nie chcą chcieć.
Pani to taki kozaczek, jak zesiądzie z konika, jest smutny.
A pan zawsze bałamutny.
To nie komplement, to czuję i tego bynajmniej nie tłumię.
Dobrze, że przynajmniej pan umie zmiarkować, kiedy uczucie, a kiedy salonowa zabawka. Ale w tym razie...
To sprawka pani wdzięku. Pani jest bardzo miła, pani tak główkę schyliła.
Prawda? Tak jakbym się zdziwiła, że mnie tyle honoru spotyka. Pan, redaktor dużego dziennika, przypatruje się i oczy przymyka na mnie jako na obrazek.
A obrazek malowany bez skazek, farby świeże, naturalne, rysunek ogromnie prawdziwy.
Ach, Maryna! <laughs> Sama? W kącie? Jakże ci to na weselu? Gdzież ten sercem już dysponujący?
To niby ja, ta dziewczyna, ja oświadczyć się mająca? Skądże taka pewna mina?
A, nie moje to są plany. Ja pan młody, dziś wesele. Chcę ci coś powiedzieć czule? Coś usłyszeć, coś podsłuchać? Jak się to tam musi ruszać, jak się to tam musi palić.
Muszę panu się pożalić, w serduszku nienapalone. Jak to weźmie mnie za żonę, będzie sobie ciepło wpalić. Muszę panu się pożalić, choć zimno można się sparzyć.
Amor mógłby gospodarzyć.
A może ślepy może zdradzić.
Amor duch skrzydlaty gończy.
Pretensji do skrzydeł wiele.
Więc się na pretensjach kończy.
A nie, kończy się w kościele.
Byłby to już Amor w klatce, motyl w siatce, ślub po zapłaconych długach.
Iść w pułapce. Patrz królowi na usługach.
Miłość nęci rozmaita.
Tak, znamienita.
Kwita? Nie myślałem, że coś świta, pani prawie obrażona.
Cóż pan młody jeszcze szuka?
Że nie poszła w lat nauka. Tak wzajemnie. Ja od pani, pani ode mnie.
Taki mi się snuje dramat. Groźny, szumny, posuwisty, bohater w zbroi skalistej. A to historia wesoła, a to historia smutna.
Dramatyczne! Bardzo pięknie. U nas wszystko dramatyczne.
A tu pospolitość skrzeczy, a tu pospolitość tłoczy. Włazi w usta, uszy, oczy.
Tak, w każdym z nas coś burzy. Rok w rok, w każdym pokoleniu.
My jesteśmy jak przeklęci, że nas mara dziwo nęci. W oczach naszych chłop urasta do potęgi króla Piasta.
A, bo chłop i ma coś z Piasta, coś tych królów Piastów wiele. Chłop potęgą jest i basta!
Ksiądz dobrodziej łaskaw bardzo, proszę nas nie zapominać.
Są i tacy, co mną gardzą, że jest ze wsi, bom jest z chłopa. Patrzą koso, zbędą prędko, a tu mi na sercu lętko. Sami swoi, polska szopa, i ja z chłopa, i wy z chłopa.
Ksiądz dobrodziej już niebawem będzie nosić pelerynkę.
Może, może i należy mi się, lecz pewnego nic nie wisię. Inni także robią ślinkę, może sprawię pelerynkę?
Ach, cioteczko, ciotusieńko!
Co, serdeńko?
Wszyscy tańczą, my stoimy. Chcemy tańczyć także i my.
Może któryś z panów zechce? Nikt z panów tańczyć nie chce. Potańczycie, wracamy. My byśmy chciały z wróżbami, z tymi ciekawymi piórami, zamiatają pułap izby. Poszłybyście tam do ciżby?
To tak miło, miło w ścisku.
Oni się tam gniotą, tłoczą, tymi stopni są, zaraz trzask prask biją się po pysku. To nie dla was.
My wrócimy zaraz!
My wrócimy zaraz. Cóżeś ty dzisiaj taka wesoła? Odgarnij te włosy, szkoła!
Raz dookoła, raz dookoła! Ciotusieńka zła okropnie, zła okrutnie, a przelotnie tyle buziek pocałuj.